Witam Was, moi drodzy. W tym filmie chciałbym pokazać tutaj taką wędkę zakupioną w supermarkecie za około 19 zł. To jest wędka typu tak zwany bat. Zobaczcie. Ona jest tutaj zapakowana. Ona jest wykonana, tak jak jest opis, z włókna szklanego. Tu macie w zestawie spławik z obciążeniem, jest haczyk. To jest taka wędka do połowu w jakichś takich stawach, oczkach, jakichś takich zbiornikach małych, gdzie jest karaś, może płotka, może jakaś wzdręga, czy też gdzieś to jakieś poławianie takie z pomostu, jak gdzieś jesteśmy na wakacjach. Zaletą tej wędki jest ona malutka. Ona nie jest długa, gdzieś około niecałe pół metra i możecie ją po prostu sobie gdzieś schować, gdzieś do samochodu, czy jak gdzieś jedziecie na wakacje. Ona jest taka podręczna. Nie zajmuje dużo miejsca, także zobaczcie. I zaraz ją otworzymy, zobaczymy, jak ona sobie tutaj wygląda. I tutaj, tak jak Wam pokazywałem w tym zestawie, jest tutaj spławik. On tak wygląda, zobaczcie. Tu jest też haczyk dołączony. No to jest pełen taki przypon. Tu macie obciążnik. No to jest taki zestaw gotowy do zamocowania tutaj na tej końcówce, na tej przelotce tego teleskopu, tego wędziska tak zwanego bata, jak to się mówi. Wędkarze wiedzą, o co chodzi. No, mocujecie tutaj ten zestaw tutaj z spławikiem i zestaw jest gotowy do połowu ryb. Tak jak widzicie, to wędzisko składa się z 6 części i przy poruszaniu dosyć zachowuje się elastycznie. Zobaczcie. Także wędka za 19 zł, prawie 3 metry, do połowu gdzieś w jakichś stawkach, oczkach, nad rzeczkami, do połowu z pomostu, takiej płoci może karasi lub innych ryb. Do takiego połowu amatorskiego. Zobaczcie.